O, hej, hej, hej! Słuchajcie, dzisiaj, e, dzień dobry w ogóle, albo dobry wieczór, to zależy, o której kto mnie. O ten bałagan z tyłu, to proszę nie patrzeć, bo to na stole stoi wszystko, bo co ja robię, jak mam wolny weekend, sobotę. Przy garach stoję. Hmm. Telefon się wypierdolił. Wywrócił się. Wiecie, jaki tu ja mam zrobiony ten? To jest po prostu, że to się trzyma, to jest naprawdę cud. O, w tą stronę przekręcę. Zaraz mi znowu poleci. O. A co chciałam powiedzieć, że gotuję. Bo jadę do pracy jutro, więc sobie muszę, wiecie, przygotować. Już zrobiłam dużo. Zrobiłam sobie smalczyk. Znowu ciemno, jasno widać. O! Zrobiłam sobie smalczyk. Pokażę. Gówno! Żyjecie? Bo ja tak. No fajnie, bo fajne mam kubki, nie? Jak ja mam sobie tu poradzić? Wiecie, na czym stoicie? Na takim słoiku z makaronem. Ciekawe, jak długo postoi. Zrobiłam sobie smalczyk, ale to nie jest smalec, smalec, bo tu nie ma świni w ogóle w tym. No. Zrobiłam sobie cycka grillowanego. Będzie jak znalazł do sałaty dietetycznej. A teraz co będę robić? Muszę to dla małżonka zrobić, nie? To dla małżonka robię osobno, kotleciory smażę. E, melone. Gotuję rosoła na jutro. I z tego rosoła zrobię, wiecie, trochę sałatki, trochę galarety, bo mój małżonek lubi galaretę, więc będę gotować. Znaczy, będę sobie tutaj powoli ciapać ten, e, kroić czy coś. I możemy sobie trochę pogadać, bo mnie dawno nie było. No w sumie co miałam wam powiedzieć, że co? No to ja jeszcze żadna nowość, nie? Muzyczka fa- Ani mi się wasz obalić. Muzyczka fajna mi gra, no i poszli sobie precz. Nikt mi się nie plącze pod nogami. Czekajcie, bo sobie muszę moje śmietniki przysunąć.
Wiecie, ile ja mam w domu śmietników? Ja bym wam powiedziała, to mi mało kto uwierzy. Chociaż w dobie teraz tej durnej segregacji to może by mi uwierzyli ludki. Jezu, pali się. Ale e, no tu mam takie trzy małe, cztery małe, na balkonie dwa duże. Więc nie będę z każdym papierkiem i z każdym plastikowym gównem jakimś biegała na bar. Przewraca się. Wiecie co? Powędrujecie na podłogę, nie będziecie na tym słoiku stać, ponieważ gdyż to jest w ogóle głupi pomysł. Odplączę was tutaj od tego. Bo nie, jednak to było dobre zaplątanie. O, zapląta-, zaplątałam was w podajnik do płynu, do naczyń. Ani mi się was przewrócić. Boże, przecież to się wszystko kupy nie trzyma. O, tak mam daleko stać teraz? Czemu to jest takie wszystko upierdliwe tu? Jezu, słodki. Fajne mam te kości, kości, Boże, linie papilarne, nie? Wiem. O, chyba się uda. Chyba albo nie. Wiem, tu postawię to. O! Wiecie, co zrobiłam? Postawiłam makaron przed telefonem. Muszę sobie... O czym to mieliśmy gadać? Zapomniałam. Szybko, zapomniałam, przyjdę, przypomnę, że to wrócę. I dalej nie wiem, co chciałam powiedzieć, ale to mniejsza z tym, bo e, e, wiecie, jak człowiek coś robi, to mu, a będę kroić, nie? No to mu tam umknie, co chciał powiedzieć. Kroję sałatunię. Kroję sałatunię, pyrki mi się ugotowały, buraczki na jutro też mi się ugotowały, to nie do sałatki już, żeby nie było. Teraz jeszcze tylko rosoła dokończę. Powyciągam to, co do sałatki, do sałatki. Mięso oskubię mojemu małżonkowi i mu zrobię, um, co mu zrobiłam? Mówiłam, galaretę, o. Taką, wiecie, wirki w galaretce, nie? No. Muzyka miała grać, a reklamy się włączają i to takie sranie w banie w ogóle, wiecie. O. Najbardziej to wiecie co, jak wracam z pracy albo jestem na przykład, tak jak byłam teraz w piątek, już na rozładunku i na załadunku, to wiem, że w niedzielę jadę, nie? I mówi do mnie chłopak, mówi, ale masz fajny weekend masz, nie? Odpoczniesz sobie. To jasne. Se odpocznę.
Przyjedziesz do domu, musisz ugotować, wyprać, znowu ugotować, wyspać się i jechać do pracy. To akurat to gotowanie to nie jest taka, taka wiecie, męczarnia, bo jak ktoś lubi, to co to? Ja tam mogę stać gotować. Nawet kiedyś tak mi się marzyło, żeby sobie taki bar otworzyć, wiecie? Z takim żarciem, żarciem takim swojskim, domowym, jakieś tam placki po węgiersku, różne inne takie, to pierogi ruskie. A jak? Ja bym mógł, tylko to by musiał być taki bar, wiecie, z dużym parkingiem na ciężarówki. Ja bym tych chłopów raz dwa nakarmiła tam. A ja bułeczki bym piekła, świeżutkie co rano. Jakby przyszedł skorzystać z toalety, jakby poczuł zapach świeżych bułek i kawy, to śniadanie musiałby zjeść. Nie, nie, nie dałby się oszukać, słuchajcie. Żołądka nie oszukasz, jak głodny to koniec. Nie. Kotleciory mi się tutaj robią. Tak, jeszcze sałatki będę robić takie dla mnie, bo my mamy dwa różne w ogóle e, z moją małżowiną kochaną, dwa różne inne modele posiłkowania się. A jak? Bo to, co on je, to ja tego nie jem. A to, co ja jem, to on też nie je, bo on mówi, że on nie jest koza, żeby to jeść. Tak. Taki jest. Także trzeba na dwa gary, nie? No. Może wam pokażę tak, jak pojadę. Pogoda dopisuje, to może wam to tak inaczej pokażę, jak to tam sobie żyję w tej trasie. Nie będę w ten upał może się, bo już nie ma tych upałów. Nie będę się w ten upał tam dusić. No bo co fajnego oglądać spoconego człowieka, nie? To aż się czasami ten smród przez ekran czuje. No. Poczekajcie, bo mi się tu muszę przewrócić. Chcę wziąć te szczypczyki. Bo moja córka to nie, ona wiecie, po teflonie to ona czymkolwiek, nie? Oby działało. A jeszcze mu zrobię sosik grzybowy do tego. Będzie miał pyszny. A co niech ma? On taki wątły bidaczek. Ała! On w ogóle nie wygląda jak kierowca. Może większość, wiecie, ciąża spożywcza. A moje to takie chude. Znaczy chude. No tam jakieś schaby z boku ma, no ale do tej całej reszty to chudy. Więc żeby mi bidny jakiegoś syfu po barach nie jadł, to trzeba. Tak jest. Mama mi zawsze mówiła, znaczy zawsze, jak jeszcze nie miałam męża, to mi mówiła, jak będziesz miała chłopa, to masz o niego dbać. No to mam. I się staram.
No. Muzyczka mi gra, bo bez muzyczki mydy ryby. Dobrze, że poszli moi sobie precz, przynajmniej nikt mi nie chodzi, nie krzyczy, mały znaczy się nie wrzeszczy. Córka poszła na jakiś tam, e, bo mówi do nas, do mnie, tak, mamo, a zostalibyście z Gabryniem, ja bym sobie poszła. No to mówię, idź, nie? Mówię, pytaj się taty. Ale tak myślałam, że no dlaczego nie, nie? Że jak ona siedzi dwadzieścia cztery na dobę, tydzień po tygodniu sama z małym zamknięta w domu, mówię, to niech idzie, dziecko się odpali. A, poszła na taki koncert. Myślałam, że przyjdzie. Aż sprawdzę, chyba ktoś przyjdzie. Eee, przesłyszało mi się. <clears throat> No taki koncert, wiecie, e, orkiestry dętej. No, u nas na Wzgórzu Zamkowym, na wolnym powietrzu. I oni tam jakąś muzykę filmową będą grać czy coś tam. Też bym se poszła, ale mówię, dobra, niech idzie to dziecko. A jeszcze sobie tak umyśliłam, co będę gotować, to mówię, to nie wyrobię się, nie? Bez sensu jest. No. A już jest godzina osiemnasta, a ja jeszcze w proszku. Pranie się robi, sałatka się kroi, mięso się przypala. No. I ten. Ale za to jutro idę na rolki. Ha, jak nie będzie padać, ale znając moje szczęście, to będzie. O, jak znam swoje szczęście, to będzie padało. Bo to taka jest złośliwość w ogóle wszystkiego. Teraz jeszcze i ojca. Tak jest. Mój wnuczek ostatnio się na... Y, pokazaliśmy mu, jak się obiera jajka. I tak sobie stukał, nie? I, i skubał te jajeczka. To z córką tak żeśmy mu pokazały. A on się potem dorwał, jeszcze wyciągnął sobie z, z tego, wiecie, pojemnika jajko, jak se stuknął, to taki zdziwiony, bo to było surowe. I tam mu wszystko takie wypłynęło. Zdziwiony, nie wiedział, co zrobić, bidny. Tak. No. A jak? O Jezu, wiecie co, nie chce mi się, nogi bolą. No, ale tak jak mówię, teraz będzie trochę chłodniej już. To może bardziej wam pokażę, jak co ja w ogóle w tej pracy robię. Albo po pracy co robię. O, bo to też ciekawe rzeczy są. <laughs> Czasami. Tak. O Jezu, jak się obierają. Świeże jajka to się źle obiera.
Bolą mnie nóżki już. Jeszcze kotleciory przygotuję na jutro, schabowe, bo ja jutro muszę, wiecie, szybko się położyć spać, bo jadę do pracy. Więc przygotuję buraczki, też mi się ugotowały. Są suróweczki. Bo ja nie, nie kupuję tego, wiecie, w słoiku badziewia, bo to niedobre. Porobiłam buraczki na zimę do słoików, ale na zimę. Mówię, nie dotykać, nie ruszać, w zimę będziemy jeść. I póki są, to kupuję jeszcze i robię na świeżo. Nie wiem, czy mnie słychać w ogóle. Bo mi się w sumie nie chce gadać. O czym ja mam gadać? Że obieram jajka? No obieram, no. Mam taki śmietnik na kółkach. Mały, trzypoziomowy. Wyciągnę już to, bo się spali. Który to palnik? Ten. Ja tylko, wiecie co, pojemniki inwestuję, bo, bo co kupię pojemniki, to mój mąż zapomni przywieźć z pracy. A jak mi przywiezie, to wszystkie hurtem, że do zmywary się nie mieszczą. Takie, wiecie, śmierdzielki parotygodniowe. A śmierdzielki, ja wam powiem, my tu mamy takie te zbior-, zbiorniki, śmietniki takie na te, na tą segregację odpadów, nie? Że pod blokami mamy takie potężne, jebitne kosze. I wam powiem teraz tak. Córka do mnie dzwoni i mówi: mamo, jak będziesz wracała, to weź sobie czymś maseczkę spryskaj, jakimś perfumem czy czymś. Ja mówię, o Jezu, co się stało, nie? Sorry, bo coś chciałam poprawić, a mi się wyłączyło. No i ja mówię tak do córki, mówię, ty, ale to ale co się stało, nie? A ona mówi, bo mówi tak, mamo, wiesz, bo e, jak... Czekajcie. I mówi tak, mamo, wiesz, bo jak zabie-, e, ten śmietnik jeden, duży kontener na bioodpady, to on się rozzepsuł, rozpadł się, nie rozwalił. I ja, wiecie co, ja od razu przez ten telefon poczułam ten smród. No, ale no co zrobisz, no trzeba, to trzeba, nie? A w ogóle to, o, zobaczcie, widzicie? Ja nie wiem, czy widać. Byłam na treningu dzisiaj. Ho. Ostatnio miałam łokieć, teraz mam tu taką bubę. To nic, minie. Rękę mam, nie odpadła. Jeszcze jedno jajo. Trochę gimnastyki nikomu nie zaszkodziło, więc polecam taniec z jajem albo z dwoma.
<laughs> A co będziemy płakać? Trzeba się śmiać i cieszyć, że żyjemy. Nie? O. Tak. Dobra. Teraz se szybko do gara. Soreczki, bo tak postawiłam na tym. Magiczne urządzonko. Przecież nie będę siekać jajek, komu się chce. Oj Boże. Taka pogoda jest psiejska. Jak tam ja będę jeździć tam, gdzie jeżdżę w zimie, to ja aż sama sobie współczuję. Naprawdę. Dlaczego? Bo tam nie ma ani wiaty, ani daszku, nie ma tam nic. Jak ostatnio zmokłam, to normalnie, wiecie co, jakby był konkurs jakiś, to bym mogła się zgłosić do Miss Mokrego Podkoszulka. Ciekło ze mnie, a ja mi łeb namógł, te włosy jak mi zmokły. To mi prawie przy granicy dopiero wyschły. Takie mokre, ciężkie. Ale mówię, no zmokła mnie ziemsko. No, jak ktoś ma ochotę na sałatkę, to zapraszam. Albo na galaretki drobiowe. Gir. No. Kotletu wam nie dam, bo mój mąż nie odda. Te schaboszczaki przygotuję na jutro, jutro tylko się usmaży, ja je przyprawię, niech się przegryzają, a co? O, do tego pyrki nastrugam. I będę miała obiad z głowy, będę mogła sobie iść na rolki. A na rolki wybieram się o godzinie dziesiątej rano. Bo jakbym nie zrobiła sobie dzisiaj tego mojego, wiecie, tej kuchni całej, to bym nie mogła się nigdzie wybrać. Boże, naświniłam, ja zawsze tak. Sprawdzę jeszcze rosoła. Pyszności moje. Uuu, dobre. Wyciągamy warzywa. No co, weekend jest, nie? Jakiś pojemnik sobie wezmę większy. Albo nie. We w talerza se wsadzę. Takiego szerokiego. Nie? No właśnie. To się będę przemęczać pojemnikami. Talerz później do zmywarki i pyk. Zresztą pojemnik też. Ała, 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 ała. Gorące. Cholerstwo.
No i dobra. Muszę tylko wyłowić to, to mi ostygnie, perki mi stygną. Mięsko wyciągnąć osobno, galaretkę zrobić. Nie wie, ja tam wiecie co, tej galarety nie lubię. Znaczy nie wiem, bo ja tego nigdy nie jadłam, robię, ale tego nie jadłam nigdy i chyba nie chcę, bo to wygląda w ogóle jak glut taki potem. No. To jak coś, to co? Widzimy się jutro na rolkach, nie? No. A jakby coś, to na skateparku się widzimy, jak nie będzie padać. Jak będzie padać, to dupa, to sobie wynajdę inne zajęcie. Jeszcze muszę iść pranie powiesić. To na razie pa. Od nikogo już nie odbieram. Wolne. Nie ten talerz. Dziś robię sobie wolne, ale mam wolne. Fajne wolne mam. Rozczochrałam się. Jeszcze tylko kotlety i będzie prawie koniec. Utłukę. Utłukę kotleciory. A tłukę je zawsze w motylki, wiecie? Taką robię tą. O. Nie maszyna. Czasem się musi zatrzymać. Nie tylko jeść i pić i pić i spać i kasę zarabiać. No. Będę musiał wziąć El Quattro. I tak minęła mi sobota. Siódma godzina. A ja dopiero w pół roboty. To nic. Robię sobie wolne. Wolne.
Dziś robię sobie wolne. Telefon wyłączam, bo nikogo już nie odbieram. Wolne. W końcu trochę czasu dla siebie mam.
Budzisz się rano, słońce wstaje, kolejny dzień się zaczyna. Skrzynkę mam zapchaną i ciągle zajęta linia. Telefon dzwoni co pięć minut, nie da mi spokojnie zjeść. Trzeba coś załatwić na teraz i zaraz gdzieś coś wieść. Od rana do nocy ciągle za czymś biegam. Milion spraw na ostatnią chwilę zostawiam.
Wolne. Słuchajcie, ściągam tego fartucha. Oddaj fartucha, jak to mówi Michel Moron. Oddaj fartucha. E, ściągam fartucha, bo skończyłam. Skończyłam. Jest godzina dwudziesta z minutami. No spokojnie. I teraz wam powiem coś. Kończyłam, pranie mi się kończy trzecie. E, już. Zrobiłam, co zrobiłam? Zrobiłam dla mojego męża kotleciorki. Takie, wiecie, osiem. E, mielonki. Zrobiłam mu galaretę. Jak ktoś chętny, proszę bardzo, bo wyszło sporo. E, zrobiłam sałatkę. Tylko teraz się przegryza niby, nie? E, no i co? No moje to Was chyba nie interesuje, bo tam wiadomo, jakaś sałata z żurawiną, z pestkami słonecznika, to takie... Do tego będzie ta pierś, pierś grillowana, co wam mówiłam, że zrobiłam. Zrobiłam sobie smalec wegetariański, żeby nie było, taki jest. I ja owszem, ja się kiedyś śmiałam, jak mi kolega powiedział, taki przyjaciel nasz, że jego żona robi smalec wegetariański. Ja mówię, no jak smalec wegetariański? Przecież smalec musi mieć świnię, słoninę, a tam nie ma. I wiecie co, że to jest, to jest tak pyszne. Jak ktoś jest ciekawy, to niech napisze, to ja mu powiem, jak to się robi, albo nagram filmik. To jest dosłownie, wiecie co, dziesięć minut, nawet nie dziesięć minut roboty, jest pyszne i faktycznie nie tuczy, bo nie ma tego tłuszczu. Tłuszczu, tłuszczu. A smakuje praktycznie prawie, że tak samo. Chociaż y, zdarzyli mi się tutaj u nas w domu goście, którzy się nabrali, że to jest smalec. No, dopiero jak y, mojego Grzegorza kuzyn pojadł, mówi, jaki dobry smalczyk. Ja mówię, no, wegetariański. On mówi, jaki wegetariański? No, normalnie, wegetariański. Nie ma tam świni ani nic. I po prostu, no, taki tynks jest. Także porobiłam, kotleciory na jutro ubiłam, przyprawiłam, zawinęłam i się tam, nie wiem, marynują. Czy to jak się kotlety mogą marynować? Nieważne. Buraczki starłam, przyprawiłam, też sobie na jutro będą. Jutro tylko oskubię pyrki i albo sobie sami ugotują, albo ja będę musiała im ugotować i usmażyć te kotleciory. A potem idę spać, jadę do pracy, jak wstanę. Jutro, yy, po południu, znaczy wieczorem. A rano idę na rolki, oby tylko nie padał deszcz. No.
Tak, ale wiecie, co jest najgorsze? Ja mówiłam, że moi poszli sobie, nie? Córka poszła tam na ten koncert, a mój małżonek, małżowina moja, wziął naszego Bobika i na podwórko. Ale widzę, samochód zniknął, nie ma ich i nie ma. I zaczynam się martwić. No do córki nie zadzwonię zapytać się, czy jest tam tata, nie? Bo zaraz w panikę wpadnie, jak go tam nie ma. A jak jest, no to, no nie wiem, no to jeszcze poczekam trochę, ale już ich długo nie ma. No. Zerkam, bo fajny film leci. Stopy mnie bolą. Ciekawe, bo może mi się jeszcze uda namówić małżonka mojego na wyjście dzisiaj. Zobaczymy. Ja się narobiłam. No, galaretę mu zrobiłam pyszną. Tak? Bo ja dbam o niego. W ogóle ten film jest, wiecie co, taki z dupy dzisiaj. Znaczy z pośladków. No. Bo dawno mnie nie było, się stęskniłam i nie wiedziałam, co mam powiedzieć, no to powiedziałam to, co powiedziałam i zrobiłam to, co zrobiłam. No bo ja tak zazwyczaj to wygląda, że wiecie, że przyjeżdżam i stoję przy garach. Hmm. Nie, żeby mój mąż nie umiał ugotować, bo umie, umie. Ale po co? Po co? No. Że wolę ja sama, bo czy mąż, czy córka to takie później chlebnie w tej kuchni zrobią, że tam tylko, wiecie, prosiaki wpuścić. No. A kuchnię mam, nie wiem, czy widzieliście taką, znaczy może nie widać na tych filmikach tam w ogóle, ale moja kuchnia jest bardzo ciężka do utrzymania w czystości. Ja tak o nią dbam, jak o oczko. A oni przyjdą, coś puści z kranu wody i tak łapami na chlapie, a tam płytki czarne takie i każdą ciapkę na tym znać, a mi normalnie tu aż tak chodzi. Po co tam łazisz, jak masz w łazience kran, żeby se upłukać paluszki? No tak, dobra, nieważne. Jakby co, to się widzimy jutro na rolkach, jak nie będzie padał deszcz. No. Będę na pewno ja i mój brat średni. Taki super fajny, wiecie co, taki normalnie świetny, bo znaczy ja mam dwóch. Jeden jest fajny, drugi też jest fajny. Obydwa są tak na równi zajebiście fajni. Tylko ten, co jutro będzie, to on jest taki... Yy, on lubi, znaczy lubi, nie wiem, no, nie, no lubi na pewno, ale jego interesują takie, wiecie, żonglerki, kuglarstwo, o, tak się to nazywa, tego szukałam. No, kuglarstwo i takie różne inne pierdoły. I kiedyś sobie kupił rower, wiecie? Sensacja, nie? Chłop se kupił rower, ale on se kupił rower, co ma tylko jedno kółko.
I nie ma kierownicy. I ja mówiłam tak sobie, mówiłam do mojego męża, przecież jak on na tym będzie jeździł, jak on nie umie. I on spokojnie, przecież on się, mówię, brat mój mówi, ja się nauczę. I wiecie, że się nauczył? Jeździ. I nieraz do mnie pisał albo dzwonił, nie? Zobacz przez okno w kuchni. I ja zaglądałam, leciałam do kuchni, do okna, jak ten głupi, a patrzę, a tam mój brat na tym takim, nie wiem jak się to nazywa, jedno kółko, siodełko i pedałki i nic więcej. Binocykl, bajnocykl, bajcykl, nie, bajcykl to jest rower. Jakoś tam, coś tam, coś tam cykl, nie? No. I jedzie i ma taką gąbkę, takiego nosa klauna i jeszcze żongluje, nie? No, no to ja wiesz, i on mi tak jeszcze żongluje, tak jeszcze mi pomacha, bo wie, gdzie moje okna. Monocykl chyba się to nazywa. No. Także jutro jak coś, to się widzimy ze mną, z bratem moim i z małżowiną moją, Grzegorzową, na rolkach. Jak nie będzie padać oczywiście. No, no to by było na tyle. Ja teraz za-, zasięgnę, zaczerpnę relaksu. Poczekam, aż przyjdą moi do domu. Oby przyszli, bo już trochę długo ich nie ma. I się zaczynam martwić, no ale nie zadzwonię, no bo ja zadzwonię. No gdzie mam dzwonić? Do córki, do mamy? To zaraz będzie panika. Ja sama już panikuję trochę, że ich nie ma. I poleźli na łajzy, na łajdactwo. No. Ale dobra, no poczekam. I jak coś, to może jeszcze go namówię na jakieś wyjście wieczorem. Jak będę wychodzić, to się wysztafiruję. Wysztafiruję. Słowo. Jak to mówią, nie pomogą pudry z róż. To na razie. Do jutra. Oby tylko nie padało. To będziemy jeździć na roleczkach. Pa, pa.